Meta była założeniem <laughs> jak najbardziej. Czwarte miejsce też jest ok, biorąc zwłaszcza pod uwagę to, że dzisiaj dopadł nas mały peszek. Na pierwszym odcinku zaraz z rana złapaliśmy kapcia, no i później ten nasz wybór opon też nie był idealny, także dużo fajnych rzeczy się działo, na pewno nas to wiele nauczyło. Bardzo ważna cegiełka jakby tutaj pod tytułem doświadczenie, która nam się bardzo przyda. No, wszyscy jechali, cała czołówka bardzo, bardzo czysto, chyba jesteśmy wśród załóg, które złapały kapcia na pierwszym miejscu, także jesteśmy <laughs> bardzo zadowoleni.